Witam Was, moi drodzy. Po roku przerwy postanowiłem nagrać dla Was kolejny filmik. Tym razem poświęcimy go obróbce odlewu złotego. W ostatnim czasie sporo takich odlewów obrabiam, także podzielę się z Wami moją techniką, moimi spostrzeżeniami na ten temat. Także zapraszam Was do oglądania. Tutaj robię taki szybki rzut na sprzęt, którego będziemy używać. Cążki do ucięcia kanału wlewowego, pilnik do szlifowania, tutaj taki frez, papier 240, 400, 600 i do końcowego wykończenia tutaj mamy filc taki twardy, muślinę, gumę taką średnią. No i oczywiście będziemy polerować na polerce dwoma szczotkami. Tutaj młoteczek, bo będziemy prostować szynę i rygiel również do wyprostowania szyny. Także zapraszam Was do oglądania. Będę pokazywał krok po kroku, w jaki sposób ten odlew będę wykańczał. W pierwszej kolejności, moi drodzy, będziemy ucinali kanał wlewowy, któryś jest tutaj. To jest pozostałość po odlewie. Mam do tego takie specjalne szczypce, które tną na płasko. I jeżeli jest dość cienki ten kanał, to bez problemu go utną. Także tutaj ustawiamy je odpowiednio. O! Kanał wlewowy ucięty. Kawałek złotka nam odpadł, to już zachowuję, żeby się nie zgubiło. I będziemy teraz korzystać z pilnika. Następnym krokiem, moi drodzy, jest opiłowanie szyny, żeby była prosta. I do tego celu wykorzystujemy pilnik i lecimy. Trzeba ostrożnie, żeby nie spiłować za mocno, nie narobić dołów. Ja piłuję do momentu, aż ta piłowana część się zaczyna zlewać z resztą szyny. Usuwamy kanał wlewowy. I proszę, już mamy prawie opiłowane z tej strony. Następnie opiłowuję boki szyny w tym miejscu. Do momentu, aż szyna jest równa. I będziemy piłować z drugiej strony.
Tutaj jest mała nierówność, która wynika z tego, że rozmiar był zmieniany w odlewni i troszeczkę ta szyna się wygięła, dlatego wyprostujemy ją na kowadełku. Wyprostujemy ją poprzez uderzenia młotkiem. Złoto jest dosyć plastyczne. Szyna jest już wyprostowana, także teraz opiłowujemy dalej. Musimy usunąć zranienia od kowadełka i młoteczka. Ja tutaj robię to specjalnie nad kartką papieru, żeby jak najwięcej złotka odzyskać. I już mamy szynę, słuchajcie, prostą. Z każdej strony została dobrze przez nas opiłowana. Następnie, moi drodzy, złotko zabezpieczamy celem odzysku. Ja sobie zawsze ten taki najczystszy materiał przesypuję do określonych woreczków, żeby go potem przetopić. Troszkę się już tutaj uzbierało, co jakiś czas to topię i mam wielką frajdę z tego. Dobrze, to teraz będziemy zajmować się... Co my teraz będziemy robić? A, mamy oszlifowany go. A, to teraz tak. Teraz musimy w środku wyrównać szynę, bo jest tutaj po zmianie rozmiaru w odlewni widać, że jest tutaj taka górka i do tego użyję takiego frezu dość mocno szlifującego, żeby to oczyścić.
Szlifuję tak do czasu, aż będę miał równą szynę. Nie można za mocno tego zrobić, żeby nie zrobić dziury. No ale trzeba trochę poszlifować, żeby to wyrównać. No już prawie, jeszcze trochę. Mogłem wziąć ostrzejszy frez. Myślałem, że tym szybko to zrobię, a mam, słuchajcie, takie frezy z wolframu, które są bardzo dobre do usuwania nadmiaru złota właśnie z pierścionków, ale no jakoś tak zacząłem już od tego, to chwilę dłużej pofrezuję, ale żebyście wiedzieli, bo to są bardzo dobre frezy. One wchodzą jak w masło w złotko. To kończymy to. <clears throat> No już prawie, moi drodzy, prawie już wyrównane. Dookoła też szyny od wewnątrz szlifujemy, żeby wyrównać materiał. Dobra. Myślę, że już jest efekt zadowalający. Teraz słuchajcie, papierem 240 od środka poprawimy. I wyrównamy szynę. Nakładamy na rygiel. I lecimy, słuchajcie, z młoteczkiem. Mam tutaj taki specjalny z nylonowymi końcówkami.
Płukamy dookoła, żeby szyna była równa. No i widzicie, że już ta szyna nabrała okrągłego kształtu. Dobrze, moi drodzy, to teraz w takim razie, jak już mamy ten papier 240 założoną, <clears throat> to przelecimy pierścionek, szynę od zewnątrz. No to lecimy. Dobra, szyna z zewnątrz jest już wstępnie przygotowana. Ja teraz robię taką rzecz, że papierek 400 nakładam sobie na pilniczek, znaczy na taki, to był taki pilnik jednorazowy. I słuchajcie, szynę czyszczę. Czy czyszczę? Papierem ściernym gdzieś przejeżdżam. Z drugiej strony zacieramy te pilniki, wiecie, te sprawy. Wyrównujemy już powierzchnię, już to zaczyna wyglądać. Uważam, że tutaj dobrze jest właśnie papier sobie położyć na jakimś czy pilniku, czy na właśnie takim pilniczku jednorazowym. I wtedy fajnie prosta taka szyna się robi. Od boku. Możemy tutaj dookoła tak jeszcze tą szynę przejechać. Będziemy zaraz jeszcze poprawiać 600 papierem. Teraz, moi drodzy, twardą szczotką niedostępne miejsca przy koronie sobie przelecimy. Zielona pasta, czyli ta taka najbardziej zdzieralna na start.
Dobra, mamy przejechane szczotką z pastą. Teraz będziemy, słuchajcie, zajmować się koroną. Mam tutaj taką gumę, czarna guma, taka średnio zdzieralna. Średnio ścieralna, dość mocno ścieram materiał, natomiast zostawia go taki jakby, no prawie przepolerowany, no więc będziemy w okolicach tutaj korony poprawiać. Ma bardzo fajny soczewkowy kształt ta guma, słuchajcie, i dociera we wszystkie zakamarki praktycznie. Bardzo ją lubię do obrabiania łapek, do obrabiania właśnie takich mało dostępnych miejsc. Tylko szybko się ściera, to jest jej wada, no. I jak się dostanie do złota, to bardzo ciężko się, potem jak się złoto odzyskuje z tego, to co mi tutaj spada, to się bardzo pierdzieli. Ciężko jest złoto oddzielić od tej gumy. Szczególnie jak jest jej dużo. Także tak, mamy teraz już tutaj wstępnie oszlifowaną górę. Teraz będziemy, słuchajcie, papierem 600 poprawiać szynę z zewnątrz i wewnątrz. Tak nienaturalnie mi się to trzyma trochę, chcę, żebyście zobaczyli. Chyba w złym miejscu trochę ta kamera jest ustawiona. No, mam nadzieję, że coś zobaczycie. To jest, wiecie, taki odlew, nie jakiś tam projektowany w rozmiarze od razu na zamówienie, tylko to jest po prostu z klona, czyli ze skopiowanego innego pierścionka. Rozmiar dostosowany przez odlewnię, więc on nie jest idealny, dlatego trzeba poświęcić trochę więcej czasu na jego obróbkę.
Dobra, mamy tutaj z zewnątrz szynę 600 przejechaną, teraz od środka. Pod kątem lekko obracam papierek, żeby tutaj z każdej strony dobrze mi wyrównał materiał. Dobra, to tak, słuchajcie. Co my teraz będziemy robić? Teraz został nam po 600 gruby filc, twardy filc, czyli też mam taki soczewkowy filc. I słuchajcie, z pastą polerską, również zieloną, czyli tą taką mocno zdzieralną, będziemy przy koronie wyrównywać, a potem wykorzystamy filc taki na większej szlifierce. Dobra. Czyli tak, montujemy tutaj nasz filc soczewkowy, troszeczkę pasty. I jedziemy, słuchajcie, w niedostępnych miejscach. Już zaczynamy połysk widzieć. Oczywiście to dopiero pierwsza odsłona połysku. Zobaczcie, już zaczęła korona całkiem nieźle wyglądać. No i teraz będziemy robić to samo, tylko na całości pierścionka. Do tego wykorzystamy tutaj polerkę.
Odlew się bardzo nagrzewa, ja zapomniałem założyć, słuchajcie, rękawiczek, więc założę sobie rękawiczki, będzie mi się łatwiej go polerowało. O, mam tutaj specjalne rękawiczki, też już poprzedzierane są od tego. Także lecimy. Najpierw z boku. Widzicie, z boku już się błyszczy ładna linia, jest, nie ma załamania światła żadnego. Teraz możemy troszeczkę szynę od zewnątrz. Ja sobie na rygiel zakładam do tego, bo tak mi jest łatwiej. Włączamy polerkę. I już pierwszy połysk, jak to ja mówię, mamy. Czyli ten papier ścierny, to wszystko jest już pozacierane, światło już się odbija, no już całkiem ładnie to wygląda, no ale jeszcze do ideału to tu trochę brakuje. Także teraz będziemy, słuchajcie, polerować na wysoki połysk ten pierścionek. Wam moją kolejność polerowania. Najpierw idzie tak zwana szmata i zielona pasta, czyli taka dość mocno ścieralna. Potem, słuchajcie, jest taka muślinowa z białą pastą. A na koniec na wysoki połysk poleruję tutaj bawełniakiem tak zwanym z żółtą, czyli tą prawie tam najbardziej wybłyszczającą. Poprawimy statyw i lecimy, moi drodzy. Ejejej. Dobra, zakładamy.
Także słuchajcie, mamy pierwsze polerowanie za sobą. No już całkiem ładnie to wygląda. Teraz będziemy poprawiać białą pastą z muślinowym kółkiem. Słuchajcie, pierścionek już jest prawie na lustro wypolerowany. Teraz lecimy ostatnią szczotę.
Z takich uwag technicznych to ważne jest, żeby bardzo mocno ten pierścionek trzymać w ręku. Nieraz mi już ta szczota go wyciągnęła i wpadł, uderzył się, porysował. Musiałem go jeszcze raz polerować, szlifować. Dobra, i teraz bawełniak z żółtą pastą. Prędkość na maksa. Ściągamy rękawice, zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Jeszcze bym zapomniał, jeszcze trzeba go przepolerować od wewnątrz, żeby również w środku się błyszczał. Do tego celu używamy, słuchajcie, też twardego filcu używam. Tylko niech go znajdę. O, jest. Taki filc na... Z zieloną pastą oczywiście. W środku już też jest wybłyszczony, jeszcze możemy poprawić taką, żeby jeszcze tutaj to się ładniej błyszczało. Taką delikatniejszą jeszcze. Kurczę, gdzie ja to mam? A, to tym barankiem poprawimy jeszcze, słuchajcie. Pierdzielony to.
Mam nadzieję, że mi wybaczycie takie może trochę nienaturalne trzymanie tego pierścionka, bo ciężko jest nagrywać i robić tę robotę. <laughs> To tyle. Słuchajcie, zaraz go wyczyszczę w myjce ultradźwiękowej i pokażę Wam efekt końcowy. Słuchajcie, do czyszczenia odlewów korzystam z takiego płynu Ultra Prosonic, dobrze rozpuszcza pastę polerską. Myjka taka kosmetyczna jakaś, tutaj mam drugą, taką trochę bardziej profesjonalną, ale powiem Wam szczerze, że te myjki jak chcą myją. Trzeba sporo koncentratu dać i ciepłej wody najlepiej. One niby podgrzewają, ale to chwilę trwa. Także bierzemy, słuchajcie, pierwsze. Już tak zawiesić ten pierścionek, żeby mieszałem. No i właśnie zawiesić No i moi drodzy, tak to się prezentuje. Na lustro wypolerowany. Wystarczy, słuchajcie, oprawić kamyk i pierścionek gotowy. Dziękuję za uwagę i powodzenia.